Dowód na to, że mam prawo w tym studio dalej przebywać i pracować.
My jesteśmy zaszczyceni, proszę, proszę Państwa, że możemy gościć tak znakomitych gości. Po dość długiej przerwie w naszym studiu będzie realizowana sztuka teatralna właśnie w reżyserii pana Jerzego Stuhra z panią Redykowską, a także juniorem rodu Stuhrów. W najbliższy poniedziałek to, to wydarzenie będzie miało swoją premierę w ramach trzech teatrów Telewizji Polskiej. Zaprosiliśmy tutaj Państwa, żeby korzystając z okazji obecności tak znakomitych
No ja, y, to jest podniecające dla mnie wyzwanie, bo o, z paru względów. No, raz, że to jest Fredro. I można powiedzieć, że moje pokolenie w, w cyklu szkolenia, szkolenia aktorskiego o, miało obowiązkowo repertuar fredrowski. W czasie pierwszego, drugiego, trzeciego roku musieliśmy przejść przez Fredrę. Yy, a teraz już tak nie jest. Teraz już tak nie jest. To raz. To nie jest świeczka, tylko to jest, jak Państwo widzą, no około siedemdziesięciu do stu lamp, które są tu rozwieszone. Jak one mają palić? Prawda? Więc to jest wyzwanie duże. E, uczenie się inscenizacji poprzez światło. I trzecie, to jest znowu, to pan Fredro już zadaje bardzo trudne zadanie, że w tej gasnącej świecy nasi bohaterowie się nie rozpoznają. Czyli on nigdy nie można ułożyć sytuacji, do pewnego momentu, nie można ułożyć sytuacji, e, e, patrzę ci prosto w twarz. Więc cały czas to jest takie kluczenie i, ten, i to jest, to są niesłychanie podniecające zadania dla reżysera.